Przychodźcie do mnie, do mego tronu łaski, ze swymi prośbami, czasem dziwiąc się, dlaczego długo o coś prosicie, dlaczego do czegoś dopuszczam lub coś pozostaje przez dłuższy czas bez odpowiedzi. Tak wam się zdaje, że jej nie ma i milczę, podczas gdy chcę dla was tego, co naprawdę jest wam potrzebne, abyście zaczęli chodzić w mojej prawdzie, woli, obietnicach oraz dziele, które ja pragnę was uczynić. Tylko czy wy pragniecie tego samego, co ja dla was? Co okaże się dla was dobre, szlachetne i pożyteczne, tak abyście doznali prawdziwej przemiany i do mnie byli podobni przez Ducha Bożego, którego wam posłałem. Czy chcecie wziąć moje lekkie brzemię? Czy chcecie wziąć krzyż i pójść za mną? Czy pragniecie chodzić moimi drogami, czy swoimi? Większość z tego, co sobie założyliście, jest wam potrzebne. Nie ma ze mną nic wspólnego. Nie, żebym wam bronił tego, co też tutaj jest wam potrzebne, ale to wszystko, co chcę was uczynić, jest o wiele cenniejsze niż złoto, niż rzeczy, które tu przemijają i nie mają działu z moim Królestwem Bożym, a bardziej ze światem. Gdzie jest wasza radość, prawdziwy pokój i ufność oraz wzrost wiary, to, co buduje was, ożywia, co wprowadza w was Bożą obecność, która przewyższa wszystko, co tutaj, co doczesne. Wpierw tego, co chcę was uczynić, to zmiana waszej postawy i serca, które zamyśla swoje, abyście umieli przyjąć to wszystko, co wpierw wam jest potrzebne, by wejść do Królestwa Niebios. Pierwsze utwierdzenia w prawdzie na moim słowie, potem wejście w wykonanie i chodzenie w mojej woli, by następnie sięgnąć po wszystkie obietnice, które wam dałem. A reszta wtedy, jak wam zapowiedziałem, będzie dodana. Ta reszta, o którą bardziej się troszczycie niż o to, co powinno być wpierw.
Moja kolejność jest inna niż wasza, a moje pragnienia nie są waszymi pragnieniami. Większość z tej reszty, o którą się martwicie, nie może do was przyjść. Jest zablokowana przez was samych, przez to, że sami nie zmieniacie swej postawy i nie jesteście na to gotowi, bo nie zabiegacie o to, co wpierw, o dział w moim królestwie. Chcecie poznać strategię złego, który mąci w waszych umysłach. Przyjrzyjcie się uważnie waszym myślom, ile z nich podnosi się przeciw mnie, mej woli, ile jest w nich niewiary, narzekań i szukania swego. Jak więc do was ma przyjść, przybliżyć się Królestwo Boże? Jak może gościć w was prawdziwy pokój i radość, podczas gdy wasze myśli dają dostęp temu, co z jednej strony ludzkie i ułomne, a z drugiej co wróg w was zaszczepia, by to wykorzystać, to przeciw wam. Odnówcie się przez przemianę waszego umysłu, bo wasze zamysły nie są moimi i myśląc swoje, moich nie możecie poznać. Pragnę, abyście przychodzili do mnie pod tron mej łaski, by sięgnąć po moje królestwo i moje wieczne obietnice, abyście byli napojeni wodą życia, którą daję spragnionemu do picia, pełni pokoju i mojej miłości, mający we mnie umocnienie i korzeń zapuszczony, tak by chodzić w prawdzie i w duchu oraz w posłuszeństwie według Bożej woli, która pragnie dać wam niebo i to, co najcenniejsze w mojej Bożej obecności, wieczność ze mną. Kto wierzy we mnie, nigdy nie umrze, a będzie żyć, a nawet gdyby jego ciało tutaj zasnęło, i tak żyć będzie wraz ze mną. Tak więc wasze ja niech umrze dla mnie, tak jak ja dla was umarłem na krzyżu Golgoty. Zaprzyjcie się siebie i niczego się więcej nie lękajcie. Ja jestem z wami aż do skończenia świata. Amen.